Przyjechałem tutaj do Polski, bo zaczęła się wojna. Przyjechałem tutaj ze swoją rodziną, mamą, siostrą, bratem i babcią. Tato został na Ukrainie. Nazywam się Dmytro Kierek, mam 15 lat i jestem z Zbaraża. Mi podoba się, co robię tutaj w Gdańsku. Gramy się, poznajemy jeden jednego. Byli tu fajne zabawy, tańczyli, grali się tu planszówki, oglądali różne muzeum Gdańska i fajnie przewodzimy czas.
Takich młodych ludzi jak Dymitr jest dużo więcej. Pochodzą oni z wielu krajów, nie tylko z Polski czy z Ukrainy. Poprzez nasze działania projektowe staramy się umożliwić im rozwijanie pasji, talentów i zainteresowań. Jakub Garsta, trener i koordynator projektów międzynarodowych. Zajęcia, które prowadzimy, są bardzo różnorodne. Skupiamy się na tym, aby spotkać się z zainteresowaniami młodych ludzi. Przygotowujemy dla nich animacje językowe po to, żeby lepiej się poznali. Podczas pobytu w lesie i na plaży młodzież z Polski i z Ukrainy zbierała to, co natura oddaje człowiekowi, po to, aby wykorzystać to, co w naturze i móc z tego zrobić coś fajnego w postaci rękodzieła.
Znajdujemy się na patio w ogrodzie zimowym. I właśnie dzięki dotacjom Narodowego Instytutu Wolności mogliśmy wybudować dodatkową salę edukacyjną, gdzie młodzież spotyka się, rozmawia, bawi, prowadzi warsztaty. Ojciec Piotr Pliszka, dyrektor Domu Pojednania i Spotkań, a przede wszystkim franciszkanin. Uczestniczymy w programie wspierania rozwoju międzynarodowych domów spotkań. Kupiliśmy tablety, kupiliśmy komputery, projektor multimedialny, kupiliśmy flipchart. To wszystko jest dla młodych ludzi, po to, żeby mogli się rozwijać, po to, żeby mogli korzystać z tych nowych technologii, aby w sposób pozaformalny realizować te projekty, warsztaty. To wszystko służy dla tych młodych ludzi. Przez 30 lat istnienia naszego domu nie mieliśmy takiego wsparcia, tak dużego wsparcia finansowego. Dzięki temu możemy realizować projekty międzynarodowe po to, żeby młodzież mogła budować relacje między sobą i spełniać swoje marzenia. Te wszystkie programy, które odbywają się w naszym domu, są możliwe dzięki ogromnemu wsparciu finansowemu.
Gdyby nie było tych zajęć, siedział w domu i nudził się.
Zawsze było moim marzeniem pomagać drugiemu człowiekowi, a zwłaszcza młodzieży.